To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończy się właśnie konkurs indywidualny Pucharu Świata w Innsbrucku. Wygrywa Kubacki przed Granerudem, Laniszkiem, Kraftem, Stochem, Lindvikiem, Hayböckiem, Tschofenigiem, Herlem i Żyłą. Ogólnie rzecz biorąc, zwłaszcza pierwsza seria, no to dało znać o sobie, że znowu mamy Bergisel, że zawodnicy są bardzo podatni na warunki, ale nawet gdyby to inna skocznia, no to myślę, że i Kristoffer Eriksen Sundal i Nikaido nie mieliby większych szans, a tutaj to po prostu zostali kompletnie skasowani. Było różnie, Granerud skakał w kompletnie innej rzeczywistości niż no Kubacki, trudno to powiedzieć, ale jednak i Stoch, i Lindvik, i Kraft, i jeszcze paru innych zawodników skakało w kompletnie innych warunkach. Forfang, Tande około pół metra z przodu, a Kraft, przepraszam, Granerud jednak ćwierć metra z tyłu. W drugiej serii kompletnie inna sytuacja. Granerud trafił zdecydowanie najlepsze warunki w rywalizacji, zdecydowanie najwyższa nota i Kubacki się obronił, ale jednak temat turnieju czterech skoczni dla polskich kibiców nie wygląda tak optymistycznie ze względu na zwycięstwo, jak wyglądało to po pierwszej serii, bo po prostu tutaj Granerud znów się odwinął. W każdym razie wygrywa Kubacki, 10. zwycięstwo w karierze, 32. podium ogólnie, ogólnie 7. podium z rzędu, 5. zwycięstwo w tym sezonie. Kubacki się tutaj świetnie spisuje i co ciekawe, Thurnbichler mówił, że też obniżyłby belkę przed pierwszym skokiem, też dałby na siódmą belkę, żeby zyskać te punkty. Powiem szczerze, że ciekawie były mierzone skoki, no gdyby po prostu złapać stop klatkę Kubackiemu, no to 127 metrów to na pewno nie było, ale inni zawodnicy też mieli tam dodawane po metr, półtora względem tego, gdzie realnie wylądowali, a jak zmierzono im odległość. Trochę podobna sytuacja jak z Kraftem podczas Mistrzostw Świata 3 lata, przepraszam, już 4 lata temu, ale Kubacki nieco odrobił, ale i tak jest ponad 23 punkty straty na Bischofshofen na dwa skoki. Przy równych warunkach no naprawdę szanse są bardzo, bardzo nieduże. Na drugim miejscu Granerud szósty po serii pierwszej, trafił kompletnie inne warunki. Wydaje mi się, że naprawdę tutaj na tej skoczni to, że ktoś ma z tyłu, nawet delikatnie z tyłu, to powoduje, że jest naprawdę strasznie ciężko, a Kubacki no tutaj skakał rewelacyjnie. Wydaje mi się, że ogólnie lepiej niż Granerud, ale Granerud dostał szansę, jakby drugie życie dostał w drugiej serii, to świetnie wykorzystał, było widać po nartach, że po prostu ten wiatr troszeczkę na niego napiera. No i 133 metry, pewny telemark, bym dał więcej, szczerze mówiąc, za styl, zwłaszcza w porównaniu ze Stochem, bo Stoch dostał oceny zdecydowanie za wysokie względem tego, co działo się ogólnie na skoczni, można tak powiedzieć, czy raczej Lindvik dostał na przykład za niskie noty, ale o tym powiem później. W każdym razie Granerud się tutaj odwinął, zdecydowanie najwyższa nota drugiej serii i temat z jednej strony wielki szlem, no nie da się, ale z drugiej strony zwycięstwo turnieju czterech skoczni, Granerud mógł tutaj polec, gdyby dostał tak jak Nikaido, to wydaje mi się, że nawet on by nie dał rady. A ostatecznie Granerud jest nie tylko w grze, ale praktycznie zachował całość przewagi nad Kubackim, mimo tego, że Kubacki skacze świetnie, być może w starciu bezpośrednim Kubacki by wygrał, ale pokonać Graneruda aż o tyle, no będzie bardzo ciężko, bardzo, bardzo ciężko. Swoją drogą, kiedy patrzyłem na typowanie, to bezpośrednio po gapa było 80% na Graneruda i do 15% maksymalnie na Kubackiego. Przed konkursem bezpośrednio zrobiło się 60% na Graneruda i około 30 czy tam 25% na Kubackiego. I jeszcze jedna ciekawostka. Zrobiłem z ciekawości typowanie, ilu Polaków wygra swoje pary. Były 4 pary i no niektórzy dali nawet, jeśli dobrze pamiętam, 5 albo 6%.
Dało, że 6 Polaków wygra swoje pary. Wiadomo, że trzeba z polskiego punktu widzenia wspierać i kibicować i wierzyć, no ale tyle to nie, no bez przesady. Trzecie miejsce Lanišek, drugie miejsce po pierwszej serii ogólnie grają 28 podium w karierze, Lanišek 21, bardzo dobre skoki ogólnie na przestrzeni dwóch poprzednich konkursów to w zasadzie to wygląda tak, jak można było wcześniej przewidywać, czyli Lanišek kontra Kubacki, bardzo podobne noty po tych dwóch konkursach łączne, tylko że Lanišek no w Oberstdorfie mu się kompletnie nie wiodło, ale Granerud i tak jest przed tą dwójką, gdyby odciąć Oberstdorf. Czwarte miejsce Kraft, piąte po serii pierwszej. W pierwszej serii trafił dobrze z warunkami i ogólnie po obniżeniu belki już tak dobrych warunków jak Granerud nie miał, ale ogólnie występ tutaj bardzo dobry. No gdyby nie gapa, no to mielibyśmy tutaj walkę o podium, a tak no to no jest dość daleko, nawet bardzo daleko, bo Lanišek też od Żyły dość mocno odjechał i tutaj wydaje się skład podium, no chyba już znamy, po prostu wydaje mi się, że skład podium już znamy i wydaje mi się, że kolejność też. Piąte miejsce Stoch, trzeci po serii pierwszej, w pierwszej serii lepsze warunki, lepszy skok, a w drugiej serii no krótsza belka i wydaje mi się też delikatnie ten skok spóźnił, to nie był najlepszy skok Stocha, ale przyczepię się do pierwszego lądowania w pierwszej serii, czyli ta narta mu się podniosła lewa, był to telemark, ale był słaby odjazd i dostał 55,5 punktu. Metr przed rozmiarem skoczni. Okej, nie ma problemu, tylko że Lindvik niewiele wcześniej wylądował, metr dalej z prawidłowym telemarkiem, bez problemów z odjazdem, no i dostał takie same noty. No to pokazuje, że jednak też Stoch cały czas tę aurę troszeczkę stylisty cały czas po prostu ma. Czy tam Granerud wylądował daleko, daleko za rozmiarem skoczni, jeśli już miałbym gdzieś odjąć mu za lądowanie, no to właśnie nie odjąłbym za lądowanie tylko za fazę lotu, bo tam znowu coś z tą lewą nartą, przepraszam, prawą nartą coś się działo u Graneruda, więc chyba i tak to nie był jego najlepszy skok, ale wydaje mi się, że tutaj Stoch został bardzo mocno, bardzo wysoko oceniony, tak naprawdę bardzo, bardzo wysoko i znowu kiedy byłoby na styk, no to ktoś mógłby to wyciągnąć, tak jak Kubackiemu lądowanie podczas konkursu w Oberstdorfie. Miejsce szóste, Lindvik, czwarte po serii pierwszej, no już przy tej krótszej belce, przy gorszych warunkach, no Lindvik nie dał rady, ale i tak występ znacznie, znacznie lepszy niż się spodziewałem. No przy okazji Stoch najlepszy występ w sezonie. U Lindvika najlepszy od bardzo, bardzo długiego czasu. Siódme miejsce Hayböck, ósme po serii pierwszej, no gdyby nie te lądowanie, no to Hayböck miałby dużo lepszą notę, naprawdę dużo, dużo lepszą notę, tylko że w obydwu skokach lewa narta uciekała. W pierwszej serii, jak zobaczyłem powtórkę, no kopiuj wklej z Freitaga z 2018 roku, tylko tym razem się wybronił, a w drugiej serii nie wiem, co się stało, bo on przypilnował lądowania, a ta narta dużo później odjechała. Naprawdę tutaj Hayböck też w pierwszej serii został dość łagodnie potraktowany, 54 punkty, ok, 128 metrów, ale jednak został dość łagodnie potraktowany jak na takie lądowanie. Ósme miejsce Tschofenig, 15 po serii pierwszej, kolejny super występ, jeśli chodzi o Tschofeniga i ogólnie siódme miejsce w turnieju czterech skoczni. Wszystkie występy w dziesiątce, naprawdę występ Tschofeniga całościowo tutaj się kroi, no rewelacyjny, naprawdę bardzo dobry. No i można powiedzieć, że poza Kraftem, no to zdecydowanie najlepszy i to nawet do tego Krafta tak dużo nie traci, jeśli chodzi o rywalizacji jedyny Austriak, który był za każdym razem w czołowej dziesiątce. Dziewiąte miejsce Hell, dziewiąty po serii pierwszej, występ porządny, być może można było się spodziewać nieco lepszego, gdyby lądowanie było nieco lepsze w pierwszej serii, miał tam bardzo dużego plusa i był bardzo wysoko po pierwszej serii, a tak było tylko miejsce dziewiąte i dziesiąty Żyła, 13 po serii pierwszej, no przywcześniał skoki, Raimund też chociażby przywcześniał skoki, ale całościowo i tak jest to występ nie najgorszy, stracił bardzo dużo do Laniszka, Lanišek łącznie odrobił do niego ze 25 punktów, a nawet chyba ponad 25 punktów, ale wydaje się, że Żyła naprawdę tutaj no nie poległ tak bardzo, jak mógłby polec, bo i tak były to skoki nie najgorsze, ale no jednak wydaje się, że tutaj szanse na podium są dużo, dużo mniejsze, po prostu. Dalej, reprezentacja Polski, czyli w zasadzie kopiuj wklej z poprzednich konkursów których czterech skoczni. Wąsek na 20 miejscu, 18 po serii pierwszej, ale to nie oddaje, jak bardzo nie wyszła mu druga seria. Znów Wąsek ma ten lepszy skok konkursowy, lepszy i to wyraźnie lepszy niż ten drugi. Ciekawe, z czego to wynika i poza tym Habdas 43, 45 Hula, być może dlatego, że te warunki, czy raczej belki były dość niskie, to troszeczkę byli powyżej dna stawki, ale no ledwo, ledwo dostali się do konkursu głównego. Jeżeli będzie krajówka w Bischofshofen, no to szanse na wejście do konkursu głównego będą bardzo, bardzo niewielkie. Tym bardziej, że to nie są jakieś wybitne skoki, chociaż pozycje lepsze niż w kwalifikacjach. Dalej, Austria 15, Fettner 12 po serii pierwszej, przyzwoite skoki, chociaż ten pierwszy, wydaje mi się, że ten skok był kompletnie zawalony, bo Fettner kompletnie przerzucił skok, nie dość, że te narty wyszły bardzo płasko, to one wręcz były przechylone, nie były poziomo, tylko one były jeszcze bardziej przechylone do przodu, że w zasadzie mało brakowało, a po prostu wiatr by je złapał od góry i byłoby salto, ale nie wiem, jak to się stało, że Fettner tak dużo wyciągnął z tamtego skoku. Naprawdę nie mam pojęcia, bo ten skok wydał się kompletnie zawalony. Zresztą chyba reakcja Widhölzla też była znamienna, bo ten skok powinien się skończyć na buli, bo chyba tam warunki naprawdę Fettner miał dobre, skoro on w ogóle dociągnął w okolice punktu K. Dalej, Aschenwald, 31 nota, ale 27 miejsce, przepraszam, odwrotnie, 31 miejsce, ale 27 nota. Tak jak mówiłem, niektórzy szczęśliwi przegrani, no byli wysoko dość, jeśli chodzi o klasyfikację, a niektórzy zwycięzcy, no nie powinni dostać się do drugiej serii, ale dzięki temu mamy historyczny wynik i nie boję się tego słowa użyć. Dalej, Leitner, dyskwalifikacja, byłoby 27 miejsce, czy raczej 27 nota i przez jego dyskwalifikację Jelar dostał się do drugiej serii, nie dostałby się bez tego, ale ten drugi skok Jelara był akurat dobry. Norwegia, 15, Forfang, 11 po serii pierwszej, no trafił lepsze warunki w pierwszej serii, w drugiej serii słabsze warunki. Johansson 17 miejsce, 14 po serii pierwszej, no znów trochę lepiej na treningach, a w konkursie trochę słabiej. 19 Tande, 20 po serii pierwszej, lepsze występy niż się spodziewałem, bo ogólnie myślałem, że Forfang i Tande to może być taka para, że tam wyniki będą przeciętne, zwłaszcza przy cięższych warunkach. Trafiłeś lepsze warunki, była to chyba, gdyby połączyć noty, to chyba byłaby to po prostu najmocniejsza para, można tak powiedzieć. 42 Christopher Eriksen Sundal, jeden z tych, który po prostu trafił beznadziejnie, 0,7 metra na sekundę. Szkoda, że go wtedy puszczono, bo no nie miał szans. Sundal po prostu zwyczajnie nie miał kompletnie szans, żeby zrobić cokolwiek, tak mi się wydaje. 46 miejsce Anders Fannemel, on się nierówno wybił, musiał skorygować, a jeszcze przy tych warunkach, no to Fannemel chyba za wielkich szans nie miał.
Dalej, Słowenia, 11 Zajc, 10 po serii pierwszej. To jest zaskoczenie. Czwarty skok na dobrym poziomie, jeśli chodzi o Zajca z rzędu. Jestem naprawdę zaskoczony, jak do tego doszło. Przepraszam, no wyłączę kwalifikacje. Trzy skoki dobre, bo i próbna i pierwsza, druga seria na dobrym poziomie, no bo kwalifikacje były takie lekko półśrednie jak na Zajca, ale też można się spodziewać tego od Zajca. 12 Kos, 7 po serii pierwszej, no to lądowanie w drugiej serii. Delikatny telemark, a noga zakroczna mu podjechała i zrobiło się z tego lądowanie na dwie nogi. Dostał 48 punktów. No niestety, jeśli chodzi o skok Kosa, no nie wyszło mu. 14 Domen Prevc po serii drugiej, 16 po serii pierwszej, przepraszam, Peter Prevc. Występ porządny, na pewno lepszy niż to, co się działo w Gapa. 21 Jelar, byłaby 31 nota, ale przez dyskwalifikację jest 28 miejsce. No ogólnie ten drugi skok bardzo przyzwoity, bardzo wyraźny awans, ale całościowo Słoweńcy zaprezentowali się powyżej oczekiwań, raczej bez ale, po prostu zaprezentowali się dobrze, no bo jest też Domen punktujący, 26 po pierwszej, 24 po drugiej serii i też on wycisnął ten skok niesamowicie, też bardzo płasko poszedł, nie aż tak jak Fettner, ale jak na siebie dość typowo płasko i też wyciągnął ten skok niesamowicie, też myślałem, że skończy w okolicach setnego metra, jednak wycisnął ten skok bardzo dobrze. Dalej, reprezentacja Niemiec, najlepszy Philipp Raimund, życiówka, 19 po serii pierwszej, 13 po serii drugiej. Co ciekawe, ten skok drugi wyraźnie przywcześnił, a i tak był to bardzo dobry występ i zdecydowanie najlepszy z Niemców, bo w górnej połowie drugiej serii no to był tylko Raimund, 18 Wellinger, 17 po serii pierwszej, no szanse na jakiś genialny występ w którymś z skoczni zostały zaprzepaszczone, bo to nie będzie na pewno zły występ, bo wedle wszelkiego prawdopodobieństwa szanse na czołową dziesiątkę są bardzo duże, jest w końcu 8. miejsce na ten moment, ale od kiedy Geiger wypisał się z walki o jakikolwiek sensowny wynik w którymś tej skoczni, no to no Niemcy kolejny raz nie wyszło. Zdarzało się w bardziej kuriozalnych okolicznościach, ale jednak znowu Niemcom nie wyszło. 22 Eisenbichler, 25 po serii pierwszej. Występ w porządku, w końcu dostał się do drugiej serii. Ale znowu ta lewa narta, zwłaszcza w pierwszej serii, no co tam się działo z tą nartą? Znowu wydawało się, że będzie to zawalony skok, ale jednak no Eisenbichler tutaj dał radę, 26 Schmidt, 24 po serii pierwszej jako lucky loser. Występ przyzwoity, przynajmniej są punkty, trochę lepsza pozycja niż wcześniej, mimo tego, że wygrywał pary, no to wygrał je z bardzo słabymi notami, a tutaj nota dużo lepsza, mimo że przegrał w parze. 28 Paszke, 20 po serii pierwszej. No w końcu trafił mu się jeden taki dobry skok, no i w zasadzie na tyle, jeśli chodzi o Paszkego, ale przynajmniej zapunktował na tej skoczni, co wcześniej mu się nie zdarzyło. 33 Laje, nota 30, ale jako przegrany nie awansował do serii drugiej. Dalej, Japonia, 25 Nakamura, 23 po serii pierwszej, występ tutaj bardzo dobry, wręcz zaskakująco dobry jak na mój gust. 32 Ryoyu, 28 nota, ale przegrany, więc nie dostał się do konkursu, czy raczej do drugiej serii. 34 Junshiro, 32 nota, to samo co Ryoyu, chociaż i tak nie dostałby się do drugiej serii. 39 Yuki Sato, który nierówno się odbił, przechyliło go w prawo.
Ogólnie skok znów słaby i 49 Nikaido. Mówiłem, Nikaido dostał ponad 0,8 metra na sekundę z tyłu przy tej belce. Nikaido po prostu nie miał żadnych szans i śmiem twierdzić, że gdyby Granerud dostał taki strzał w plecy, to on też by się nie obronił. Być może wygrałby w parze na farcie dużym, ale jednocześnie myślę, że byłoby 115 metrów maksymalnie, może 110. I w turnieju 4 skoczni sytuacja byłaby naprawdę ciężka, a tak mimo wszystko miał ciężko Granerud, ale nie dostał tak jak Nikaido, bo wtedy byłoby być może nawet kompletnie po jakimkolwiek sensownym wyniku w turnieju 4 skoczni, jeżeli jego przeciwnik spisałby się troszeczkę lepiej. Dalej, Finlandia ze Estonią, pomijam celowo Włochów, 27 miejsce Antti Aalto, po pierwszej, po drugiej serii 29 nota, ale wygrał w parze. Występ ogólnie bardzo, bardzo przyzwoity, w końcu są punkty. 29 Aigro, 29 nota po serii pierwszej, przepraszam, nota 33, Malcew nota 37, odpowiednio 29, 30 miejsce, Malcew pierwsze punkty w karierze, jest to historyczny wynik, pierwszy raz w historii doszło do tego, że mamy dwóch Estończyków z serii drugiej i ogólnie to jest dopiero drugi przypadek, kiedy mamy dwóch punktujących Estończyków w ogóle w sezonie, kiedy był Jan Jurys i Jens Salme w 2003 roku. Jeden raz punktował, drugi punktował nieco częściej, ale to jest pierwszy taki przypadek w historii, więc warto to odnotować w dużej mierze, czy raczej głównie przez system KO, ale jednak trzeba to odnotować. I 41 Palosaari. Spodziewałem się, że Malcewa skasuje i warto jeszcze dodać, że Malcew miał naprawdę sporo odjęte za wiatr, ale Palosaari no tutaj nie dał rady. Mówiłem, że obydwie strony zadowolone z tego, z kogo wylosowały. No i można powiedzieć, że Malcew tutaj wygrał, no bo Palosaari no mu skok mocno nie wyszedł, naprawdę mocno nie wyszedł, ale można powiedzieć, że tutaj no sytuacja historyczna, tak jak mówię, pierwszy raz mamy dwóch Estończyków razem w serii finałowej. Dalej, reszta świata, 23 Zografski, 22 po serii pierwszej, dobry lucky loser, przyzwoite skoki, no i porządne punktowanie. 35 Ipciolu trafił dobre warunki, niosło go, ale on strasznie agresywnie pcha się do nart i ogólnie wydaje się być technicznie dużo słabszy niż Bedir, bo Bedir wydaje się po prostu fizycznie nie ma jeszcze takiej siły jak Ipciolu, ale jednak Ipciolu no technicznie bardzo słabo to wygląda, był bardzo agresywnie nastawiony do nart, w ogóle jakby nie zaczął wycofywania tego nart, tego zostawiania nartami, co należy zrobić, żeby troszeczkę prędkość przelotową przekierować na to, żeby jednak lecieć nad zeskokiem, a nie w kierunku zeskoku. I tutaj musiał jeszcze wyciągać za siebie te narty, musiał się składać do tego lądowania w bardzo ekwilibrystyczny sposób, bardzo niskie noty, a za to w próbnej było super, jeśli chodzi o Ipciolu. 36 Daniel Wasiliew, występ, no przyzwoity, całkiem niezły. 37 miejsce Deschwanden, no znów nie ma punktów, znów jeśli chodzi o Szwajcarów, no to tak, no jest jak jest. Wszyscy tutaj byli przegranymi i byli lepsi, jeśli chodzi o notę od Malcewa. Dalej, 38 Alex Insam, występ, no przyzwoity, 40 Decker Dean, 44 Francesco Cecon, ze względu na to, że nie ma Bresadoli, jest tylko dwóch Włochów, którzy się jakoś mocno nie zaprezentowali, no to po prostu zostawiam ich w spokoju, chyba że się sytuacja poprawi, no to znów będą mieli jakby swoją osobną działkę w tym omówieniu. 47 Eric Belshaw, który jeszcze nierówno się wybił, jedna narta poszła wyżej i 47 Muhammad Ali Bedir. I zanim o typowaniu, to jeszcze słówko, jeśli chodzi o mój kanał, no to co się stało wczoraj, się tego absolutnie nie spodziewałem. 15 tysięcy wyświetleń, no Takiego wyniku to jeszcze mój kanał, szczerze mówiąc, nie widział nigdy. Nawet się do tego nie zbliżył, bo w zasadzie to została wyrobiona norma co najmniej na kilka miesięcy i to w środku sezonu, więc naprawdę jestem zaskoczony, jak dobrze przyjął się materiał, że w zasadzie jeśli chodzi o liczbę wyświetleń, to mógł spokojnie konkurować z materiałami skijumping.pl, z niektórymi materiałami Eurosportu, więc naprawdę to jest wynik no niesamowity. Naprawdę się czegoś takiego nie spodziewałem. Oczywiście liczę na to, że będzie co najmniej tak dobrze, a naprawdę no to jeszcze lepiej, ale naprawdę jestem pod niesamowitym wrażeniem, jaka była aktywność pod tym materiałem, ile osób go obejrzało, ile było wyświetleń, ile było komentarzy, łapek w górę i całej reszty. W każdym razie przechodzę do po prostu przedstawienia sytuacji, w której już teraz skoczni. Mamy Graneruda, Kubacki, 23,3 punktu straty i jest to pytanie, czy da się? No oczywiście, że się da. Wystarczy, że Kubacki, czy raczej Granerud po prostu potężnie spóźni skok albo potężnie przywcześni skok, co się zdarza często w Bischofshofen, ale jeżeli to się nie stanie, no to Kubacki nie jest w stanie dogonić Graneruda. Jeżeli Granerud nie popełni błędu poważnego, to po prostu, no to jest kilkanaście punktów na skok, to jest bardzo, bardzo dużo, a nawet jeżeli będzie dość wysoko ustawiona belka i Kubacki z jakiegoś powodu nie dostanie obniżonej belki, no to nie będzie w stanie tak wylądować, że jeżeli będzie Granerud na rozmiarze skoczni, no to o tyle go aż nie przeskoczy Kubacki, żeby później wylądować jeszcze do tego telemarkiem. Oczywiście ktoś powie, że to jest rekordzista skoczni, że ta skocznia mu pasuje, okej, ale jednak trzeba pamiętać, że Granerud, no może nie skacze aż tak błyskotliwie jak w Oberstdorfie, ale i tak trening wygrany, próbna wygrana, najwyższa nota drugiej serii, mimo tego, że miał super warunki, to i tak była to najwyższa nota drugiej serii, więc wydaje mi się, że tutaj Granerud, wskazanie mam na niego jeszcze większe niż przed Innsbruckiem, a z drugiej strony wydaje mi się, że jeżeli puszczę dzisiaj ankietę, to raczej wskazanie będzie mniejsze na Graneruda niż bezpośrednio po konkursie w Gapa, ale myślę, że co po niektórzy polscy kibice są zadowoleni, no bo nie będzie wielkiego szlema, jeśli chodzi o Graneruda. Trzecie miejsce Lanišek 54,3 punktu straty i za nim na czwartym miejscu Żyła 73 punktu straty. No mamy tutaj 16 punktów. Dużo. Naprawdę dużo przy dyspozycji Laniška, który, tak jak mówię, biorąc pod uwagę same noty, to skacze na poziomie Kubackiego, więc jak tutaj Żyła ma go w ogóle ugryźć? Chociaż ktoś mógłby wyciągnąć, jak się zaprezentował Lanišek parę lat temu w kwalifikacjach, gdzie po prostu tak potężnie spóźnił skok, bo nie chciał przywcześnić, bo w treningach mówił, że dwa skoki przywcześnił, to chciał tym razem po prostu nie przywcześnić i tak spóźnił, że kompletnie zawalił skok kwalifikacyjny. Piąty Stoch 79,8 punktu straty, skacze dobrze, ale do Laniška jest za daleko, a Lanišek jest za mocny. To jakie dalej będą miejsca, zobaczymy, no bo mamy niedaleko Krafta 81,3 punktu straty, który nie będzie skakał tak jak w Gapa najprawdopodobniej, któremu też się całkiem nieźle skacze na tej skoczni, więc tutaj pojedynek o piąte miejsce, a potencjalnie o czwarte miejsce, zobaczymy jak Żyła się będzie prezentował, no to powinien być ciekawszy niż to, co tak naprawdę będzie działo się na podium najprawdopodobniej, bo wydaje mi się, że jeżeli Granerud będzie skakał na swoim poziomie, no to tutaj wszyscy po prostu zachowają mniej więcej status quo, jeśli chodzi o przewagi na podium. Siódme miejsce Tschofenig, 89,3 punktu straty. Naprawdę super występy, jeśli chodzi o Tschofeniga. Bardzo powtarzalny, bardzo równy, nawet lądowania mu wychodzą i ogólnie całościowo nie ma się do czego przyczepić, jeśli chodzi o tego zawodnika. Ósmy Wellinger, 101,4 punktu straty, najlepszy z Niemców, ale całościowo chyba najwyższe noty za ten okres po prostu zbierze Raimund, no bo wszedł od razu z Pucharu Kontynentalnego, od razu życiówka, 3 razy druga dziesiątka, jest wielce prawdopodobne, że trzecia dziesiątka, druga dziesiątka, przepraszam, będzie również w Bischofshofen, więc naprawdę tutaj, jeśli chodzi o Raimunda, jest super. Dziewiąte miejsce, Hayböck 106,8 punktu straty, gdyby nie lądowanie, to może byłby przed Wellingerem. I dziesiąte miejsce Lovro Kos. Gdyby nie lądowanie drugiej serii, to byłby przed Hayböckiem, a jakby bardzo dobrze wylądował, to jeszcze byłby przed Wellingerem 108,2 punktu straty. To tyle. Do usłyszenia.